Dobrze Kozik i już gospodarze. Kluzek teraz nieporozumienie z Kozikiem. Szansa dla Rakowa na dobrą piłkę do środka schodzi Szczepaniak w polu karnym. Tutaj na piątym metrze był z dziewiątym numerem Mateusz Głowiński. No i mamy pierwszego gola w dwudziestej pierwszej minucie tego spotkania. Błąd w ustawieniu w defensywie. Ślęza Wrocław tutaj popełnia taką dość pola karnego, to widać. To od razu rzuca się w oczy, że tutaj zacznie się troszkę w inny sposób to wszystko. Na pierwszy słupek próba strzału, jeszcze jedna szansa na zamknięcie tej akcji, uderzenie i gol! Jest bramka wyrównująca Ślęza Wrocław w czterdziestej drugiej minucie spotkania. Doprowadza do wyrównania, dobre dośrodkowanie na pierwszy słupek, piłka zagrana wzdłuż bramki. I teraz Marcjan tutaj najpierw tak zamarkował strzał, zrobił krok w stronę środka pola karnego.
Nie stracić piłki.
Kozik przez środek. Marcjan, strzelec wyrównującego gola, natychmiast znalazł Kluska i już ta piłka Pisarczuk. Na prawej stronie Sasin. Dobre zagranie, Gabriel przed szansą na gola i dwa do jednego! Jest dwa do jednego dla Ślęzy Wrocław, czterdziesta czwarta minuta tego spotkania. Kapitalne zagranie Sasina z głębi pola. Znalazł tam na wolnej pozycji Gabriel Afonso, się dosłownie znalazł tak jakby znikąd, wyskoczył.
Kolejną akcję.
No ale też muszą tutaj być precyzyjni. Jest piłka dobrze w tempo. Kluzek da radę tu wejść między dwóch rywali. Udało mu się utrzymać przy piłce. Jeszcze raz Kluzek do boku, strzał i gol! Gol Marcjan teraz w szybkiej kontrze trzy do jednego. sześćdziesiąta dziewiąta minuta spotkania. A jednak Gabriel Afonso, to mój błąd, przepraszam, wolnych przestrzeni na boisku, także to też ma naprawdę spore znaczenie.
Się uzupełniania.
Wojciechowski, Jakuć z prawej strony, Wojciechowski sam wejdzie teraz ze strzałem w pole karne. Wojciechowski blisko tutaj uderzenia, ale blisko też straty. Jest bramka! Świetne uderzenie Wawrzyniak tutaj robi no, duży prezent kibicom z Wrocławia. Mikołaj Wawrzyniak, Ślęza Wrocław prowadzi cztery do jednego. Bardzo udana druga część spotkania. Niemal pełna dominacja gospodarzy w tej środkowej strefie boiska.
Choć przed chwilą widzieliśmy Limę bliżej też w formacji ofensywnych. Właśnie teraz odbiór piłki Hampel, bardzo dobra decyzja tutaj, przyspieszenie, wyjście na pozycję, ale też i strata. Natychmiast okazja dla Rakowa. Jest drugi gol, osiemdziesiąta ósma minuta spotkania, cztery do dwóch. W tej chwili już czy dojdzie do tego zagrania, już jest na wysokości pola karnego szansa na kolejne dośrodkowanie proste, no Wojciechowski, Lima z lewej nogi, gol dla Ślęzy w doliczonym czasie gry, a więc kropka nad i i Ślęza Wrocław prowadzi pięć do, do dwóch, a więc no można już śmiało powiedzieć, że tych trzech punktów.
Z piłką tylko prowadzi.